Z trudem szłam po szkolnym korytarzu. Byłam tak chuda, że moje ciało przypominało szkielet. Wystające żebra, zapadnięte kości policzkowe i ogromne siniaki. Wtedy zobaczyłam przed sobą kolegę z klasy, Paula. Zapytał z przerażeniem, co się ze mną dzieje. Zacisnęłam pięści ze złości. To wszystko twoja wina. Wszystko zaczęło się, gdy kilka tygodni temu przeniósł się do naszej klasy. Paul natychmiast zwrócił na siebie uwagę dziewcząt, wysoki brunet o brązowych oczach. Co więcej, wyglądał na starszego. To była miłość od pierwszego wejrzenia. Ale Paul nie umówiłby się z taką grubą dziewczyną jak ja. Przez wagę nigdy nie miałam chłopaka. Próbowałam schudnąć, byłam na dietach, chodziłam na siłownię, ale na próżno. Nawet lekarze rozłożyli ręce. Mam słaby metabolizm. Już prawie pogodziłam się z tym, że żaden chłopak na mnie nie spojrzy. Ale wtedy Paul zaczął mnie podrywać. Mrugał do mnie, prawił komplementy, a kiedyś nawet uratował mnie przed chuliganami, którzy nazywali mnie grubaską. Powiedział, że jestem bardzo piękna i nie powinnam nikogo słuchać. Nikt nigdy nie był dla mnie tak miły. Tak bardzo polubiłam Paula, że po tygodniu znajomości zdecydowałam się mu przyznać. Co ma być, to będzie. Po szkole poprosiłam Paula, żeby został. Serce waliło mi z podniecenia. Wypaliłam: podobasz mi się. Paul milczał przez dłuższą chwilę, a ja dosłownie płonęłam ze wstydu, ale nagle uśmiechnął się i odpowiedział, że ja też mu się podobam. Ze szczęścia zakręciło mi się w głowie. Ale Paul od razu dodał, że będzie ze mną tylko pod jednym warunkiem, jeśli schudnę. Coś we mnie pękło, ale dla Paula byłam gotowa na wszystko. Zaraz po szkole poszłam na siłownię. Na środku drogi zatrzymał mnie naganiacz i wręczył mi ulotkę. Hej, ślicznotko, tutaj otworzyły się kursy odchudzania. Oto zaproszenie na darmową sesję. Zwątpiłam, ale facet zapewnił mnie. Tydzień i jesteś modelką. Jeśli to za darmo, to warto spróbować. Podziękowałam i poszłam pod wskazany adres. Wejście do studia znajdowało się w bramie i prowadziło do piwnicy. W środku przywitała mnie miła dziewczyna i od razu zaprosiła mnie na sesję. Prowadził ją mężczyzna w czarnej szacie, który przedstawił się jako nauczyciel. Wyszłam z sesji po godzinie i natychmiast pobiegłam do domu, żeby się zważyć. Ale gdy tylko zobaczyłam cyfry, pociemniało mi w oczach. Jak minus 3 kilogramy? Sprawdziłam kilkukrotnie. Wow, kursy działają! Byłam tak zachwycona, że następnego dnia od razu pobiegłam na kurs. Ale menedżer zatrzymał mnie, mówiąc, że kolejne sesje kosztują parę dolców. Ale to wszystkie moje oszczędności. Nie miałam wyboru. Tak bardzo chciałam schudnąć, że kiedy wróciłam do domu, wyjęłam swoje oszczędności i przeliczyłam. Cholera, za mało. Byłam już zdesperowana, gdy nagle znalazłam więcej pieniędzy w kieszeni marynarki. Jest.
Mama, która wróciła z pracy, zapytała, dokąd jadę. Ogarnęła mnie panika. Od razu wyrzuciłam z siebie, że idę na spacer z przyjaciółmi. Uszy mi płonęły. To pierwszy raz, kiedy tak bezczelnie okłamałam mamę, ale nie powiem jej o kursach. <laughs> Nie zrozumie. Po przekazaniu wszystkich pieniędzy menedżerowi poszłam na drugą sesję, a potem od razu pobiegłam na wagę. Kolejne -3. Boże, to naprawdę działa. Rezultat widziałam również w lustrze. Brzuch robił się płaski, a biodra malały. Nawet Paul w szkole powiedział, że robię się ładniejsza i przytulił mnie. Koleżanki z klasy czerwieniły się z zazdrości, a ja byłam w siódmym niebie ze szczęścia. Schudnę trochę więcej i będziemy razem. Ale skąd wziąć pieniądze? W szkole myślałam tylko o tym, aż zdałam sobie sprawę, że mam tylko jedną opcję – poprosić rodziców. W domu podeszłam do mamy, przegryzając wargę, żeby tylko się zgodziła. Ale gdy tylko zaczęłam rozmowę, moja mama przerwała. Pieniądze nie spadają z nieba. Natychmiast poszłam do swojego pokoju, głośno trzaskając drzwiami. Ona nigdy mnie nie rozumiała. Ale Paul nie będzie czekał. Znajdzie sobie ślicznotkę i wszystko przepadnie. Stop. A jeśli ukradnę pieniądze? Przez moje ciało przeszedł dreszcz. Nigdy niczego nie ukradłam, ale rodzice są sami sobie winni. Mogli mnie zrozumieć. Kiedy siedzieli w kuchni, cicho wkradłam się do ich sypialni i otworzyłam torbę mamy. Portfel był na miejscu. Drżącymi rękami wyciągnęłam pieniądze, a potem usłyszałam zbliżające się kroki. Zrobiło mi się gorąco. Pośpiesznie wepchnęłam portfel na miejsce i włożyłam pieniądze do kieszeni. Drzwi natychmiast się otworzyły. Mama spojrzała na mnie surowo i zapytała, co robię. Wydusiłam z siebie, że chcę ją przeprosić. Pocałowałam ją w policzek i wybiegłam na zewnątrz, żebym tylko schudła. W trakcie kursu wszystkie pieniądze oddałam menedżerowi. Chociaż dręczyło mnie sumienie, myśl o schudnięciu i Paulu zajęły mi głowę. Menedżerka zaprowadziła mnie na sesję. Po niej znowu pobiegłam do domu na wagę. -3! Straciłam dużo na wadze i wreszcie będę mogła umawiać się z Paulem. Ale on pokiwał głową. Nadal nie jesteś wystarczająco chuda. Prawie zemdlałam, ale skąd mam wziąć pieniądze? Czułam się przytłoczona. Paul i ja nigdy nie będziemy razem. Myślałam o pożyczeniu od kolegów z klasy, ale nikt nie chciał dać mi takiej kwoty. Pozostało tylko jedno. Znowu okraść rodziców. Wieczorem, czekając aż mama wyjdzie z sypialni, wślizgnęłam się do środka. Moje serce biło jak szalone. Gdzie jest ten portfel? Rozejrzałam się po pokoju i zauważyłam go na nocnej szafce. Doskonale. Natychmiast złapałam portfel, gdy drzwi się otworzyły. Zamarłam z przerażenia, kiedy zobaczyłam wściekłą mamę. To nie tak, jak myślisz. Mama krzyczała, że biorę coś zakazanego, bo schudłam tak bardzo i jeszcze wynoszę pieniądze z domu. Było mi tak przykro to słyszeć. Mama dodała, jeśli to się powtórzy jeszcze raz, wyślę mnie do kliniki na leczenie. Prawie się rozpłakałam i natychmiast pobiegłam do swojego pokoju. Rano poszłam do szkoły w fatalnym nastroju. Paul nie będzie ze mną. Wszystko na próżno. Ale wtedy podszedł do mnie chłopak i wypalił, ale jesteś zgrabna. To koleś, który powiedział mi o kursach.
A może on mi pomoże? Zapytałam, czy mógłby pożyczyć mi pieniądze i chłopak się zdziwił. Skąd ma wziąć taką sumę? Po jego słowach kompletnie zwątpiłam. Chłopak, zauważywszy to, uśmiechnął się i zapytał, po co mi pieniądze. Prawie płacząc, opowiedziałam mu wszystko. Potem zachmurzył się. A jak idzie sesja? Wzruszyłam ramionami. Nauczyciel w szacie zabierał mnie do pokoju, a potem już nic nie pamiętałam. Ale najważniejsze jest to, że kilogramy znikają. Leo, tak nazywał się chłopak, wyglądał na zdziwionego i zapytał: jak to nie pamiętasz? To wszystko strasznie dziwne. On sam nigdy nie spotkał się z szefem, tylko zapraszał dziewczyny na sesję próbną. A jeśli to jest niebezpieczne dla zdrowia? Zamyśliłam się. Może Leo ma rację. Miałam taką obsesję na punkcie utraty kilogramów, że nawet nie zapytałam, dlaczego moja waga spada. A jeśli to jest coś nielegalnego? Nie sposób nie pamiętać całej sesji. Leo spojrzał mi przenikliwie w oczy. Załóżmy broszkę z aparatem i dowiedzmy się, co się tam dzieje. Natychmiast skinęłam głową. Chcę wiedzieć, co się dzieje w tym dziwnym centrum. Ale skąd wezmę pieniądze na sesję? Moi rodzice wyślą mnie do kliniki, jeśli powiem im o kursach. Potem Leo zapytał, czy mogę zapisać kwotę jako dług. Zamyśliłam się. Kierowniczka wiedziała, że to nie moja pierwsza sesja i można było ją przekonać. Ale najpierw odegramy scenę. Leo kupił broszkę z aparatem i przyczepiliśmy ją do mojej bluzki. Poszłam na następną sesję. Kierowniczka powitała mnie uśmiechem. Zaczęłam grzebać w kieszeniach i nagle zamarłam przestraszona. Cholera, zostawiłam portfel w domu. Zadzwoniłam do Leo i powiedziałam słodkim głosem: Tatusiu, zostawiłam portfel w domu, zapłacisz później za sesję? Leo odpowiedział, że zrobi wszystko dla swojej ukochanej córuni. Kierowniczka długo milczała, a ja już myślałam, że nic z tego nie wyjdzie, ale potem skinęła głową i powiedziała, żeby przejść. Uff! Weszłam do ciemnego pokoju, gdzie jak zwykle nauczyciel siedział w szacie. Osunęłam się na krzesło, a potem już nic nie pamiętałam. Kiedy wyszłam na ulicę, czekał już na mnie zdenerwowany Leo. Usiedliśmy na ławce w parku, podłączyliśmy broszkę do laptopa i zaczęliśmy oglądać. Na filmie nauczyciel w szacie zaczął coś monotonnie mówić, a ja zaczęłam tracić przytomność. Gdy tylko zasnęłam, nauczyciel zdjął szatę. Wstrzymałam oddech. Paul? Kiedy byłam pod hipnozą, dał mi do picia jakiś wywar. Leo i ja spojrzeliśmy na siebie, więc Paul jest oszustem i wprowadza dziewczyny w stan hipnozy? A przecież on mi się podobał. I nagle wpadł na nas chłopak na deskorolce. W rękach trzymał kubek soku, który wylał się bezpośrednio na laptopa. Ten zatrzeszczał i ekran zgasł. Nie mogłam w to uwierzyć. Straciliśmy nagranie. Łzy napłynęły mi do oczu.
Paul będzie bezkarnie oszukiwać dziewczyny, a ja nic z tym nie zrobię. Leo natychmiast mnie przytulił i powiedział, że zdemaskujemy Paula. Ma pewien plan. Następnego dnia Leo pomógł mi przeobrazić się. Zasznurował na mnie gorset, zarysował kości na twarzy i ramionach, narysował siniaki pod oczami. Widząc siebie w lustrze, byłam przerażona. Zombie! Więc wylądowałam wychudzona na korytarzu i powłóczyłam nogami. Nagle Paul, kiedy mnie zobaczył, zamarł ze strachu i zapytał, co się ze mną dzieje. To wszystko twoja wina, krzyknęłam. Wszystko widziałam. Hipnoza na mnie nie działa. Paul zbladł i wyrzucił z siebie, że nie chciał doprowadzić mnie do takiego stanu. Musimy wezwać karetkę. Tak. Wtedy gwałtownie się wyprostowałam, pokazując mu dyktafon. Teraz nagranie jest u mnie. W tym momencie Leo wyszedł zza rogu i ostro powiedział, że byłoby lepiej, gdyby Paul poszedł na policję i sam się przyznał. Paul spojrzał na nas szalonymi oczami, a potem rzucił się do wyjścia. Nie! Leo i ja pobiegliśmy za nim, ale Paul był znacznie szybszy od nas. Kiedy straciłam już nadzieję, do szkoły nagle wpadła policja. Natychmiast zatrzymali stawiającego opór Paula, a Leo wyszeptał, że zdecydował się wezwać policję z wyprzedzeniem. Spojrzałam na niego z wdzięcznością. Co ja bym bez ciebie zrobiła? Wkrótce odbył się proces Paula. Okazało się, że nie był to wcale uczeń, a 35-letni mężczyzna od dawna poszukiwany przez policję. Udawał ucznia i flirtował z grubymi kobietami, przekonując je do utraty wagi i zwabiał je do swojej sekty. Pod hipnozą wymuszał, by przychodzić jeszcze raz i jeszcze raz. Mama powiedziała, że jest ze mnie bardzo dumna, a ja i tak znalazłam sobie chłopaka, Leo. I chociaż później znowu trochę przytyłam, moje zdrowie jest dla niego o wiele ważniejsze niż moja waga. A jeśli faceta najbardziej interesuje twój wygląd, to czy on naprawdę cię kocha? Materiał Wam się spodobał? Subskrybujcie nasz kanał, zostawcie łapkę w górę i wesprzyjcie nas. Dzięki!